Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy zauważyliście, ale od kilku dni mówiło się o tym, że Valve przygotowywuje się na jakąś potężną aktualizację. Nawet dodali w pewnym momencie czterdzieści gigabajtów kontentu. No i dlaczego generalnie było mówione, że przygotowują się na giga aktualizację raczej na październik, a nie wrzesień? Ewentualnie jakieś tam w kuluarach informacje były, że pod koniec września. A no dlatego, że jakby wrzucili pod koniec września, a nie z początku października, to by nie mogli sobie tego po pierwsze dodać na vloga, co zresztą widzicie, że uczynili, i nie mogliby po prostu zrobić sobie przerwy w październiku, tylko by musieli coś znowu tutaj dodać. A po co pracować dwa razy, jak można raz, tak? Dodali z tego, co widzicie, nowe mapki i ja mam o tyle problem z tymi nowymi mapkami, że jak już mi się jakaś spodoba, to zaraz ją po prostu wyrzucają i dodają kolejne. Wydaje mi się, że powinna być jakaś tam pula tych community mapek, która się rotuje niezależnie od tego, co się będzie działo, co nie? A jak już jest mowa o rotacjach, to zapraszam na C S Y L, gdzie macie nic innego jak możliwość sprzedaży przedmiotów w zasadzie z magazynów. Jest to sponsor kanału nowy, który umożliwił nam zrobienie konkursiku, jak, którego jeszcze raczej nie oglądaliście, bo zrobił czterysta wyświetleń z dnia wczorajszego. Ogólnie, no bo, no dobra, to jest dłuższa, dłuższa historia, ale zapraszam, bo naprawdę bardzo warto. No i zapraszam również na markecik, bo to jest market, panie i panowie, to nie jest strona do wymieniania się, to nie jest w zasadzie jakiś, to jest market. To jest market przyszłościowy, który po prostu powstał ze względu na to, że europejskie markety wcześniejsze, no nie za bardzo fajne warunki miały i podejście do klienta jeszcze gorsze, co nie? Więc zapraszam, można tu fajnie posprzedawać przedmioty, fajnie to wygląda, fajna prowizja jest, tak szczerze. No i co? No i zapraszam również do oglądania dalszej, dalszej części materiału, co nie? Wyrzucili, panie i panowie, gallery case, wyrzucili również naklejki, wyrzucili również nic innego jak kolekcje i jak sobie te rzeczy poradziły. Wchodząc na market jesteśmy w stanie zaobserwować, że tak, wyrzucone naklejki w zasadzie stoją jak sobie stały, już te wzrosty, które wcześniej miały. Gallery case no też tak sobie nie stoi dobrze jak stała sobie wcześniej, za te siedem osiem złotych, co był ten hype. Teraz co prawda odbija nawet do siedmiu złotych na chwilę, ale no już niestety bądź stety spadła i widzimy za piątkę. I nie wiem, czy kojarzycie, panie i panowie, ale nie wyrzucili tylko tego. Również tam dodali nowe rzeczy, ale jeszcze zanim powiemy sobie o nowych rzeczach, to wyrzucili Austin. Dosłownie promocja na Austin z dniem dzisiejszym się zakończyła. Trwała rekordowo nisko, porównując oczywiście do innych eventów. Trwała jakieś pięćdziesiąt chyba cztery, pięć dni, coś tego typu. No i widzimy, że Austin sobie nie poradził najgorzej, ani nawet najlepiej, bo z tego, co możemy tu zaobserwować, jest tak jakieś dziewięćdziesiąt procent, no nawet sto pięćdziesiąt w piku było, no ale minimalnie jest ile? No minimalnie, okej, no tej kapsułki mam nadzieję i wrażenie, że nikt nie inwestował, jest minimalnie czterdzieści sześć procent, pięćdziesiąt procent do nawet tych dziewięćdziesięciu, a w piku sto pięćdziesiąt. I czy są to jakieś dobre procenty? Jasne, sto pięćdziesiąt procent brzmi dobrze, jednakże jak sobie wejdziecie w taką kapsułkę, to będziecie w stanie zaobserwować, że jak już nawet nagrywałem materiały dla new playerów, Z dwadzieścia minut temu, gdzie Was serdecznie zapraszam do wsparcia kanału, no to ta cena była troszeczkę większa. Ta cena była troszeczkę większa i była nawet za dwa dwadzieścia. Jak wejdziemy sobie w wykres, to będziemy w stanie rzeczywiście zaobserwować, że było nawet dwa czterdzieści i dwa pięćdziesiąt przez chwilę widziałem, ale no już ludzie zaczęli wstawać, wystawiać, no i w sumie buy ordery się zmyły. Warto też dopowiedzieć o wlepkach holo, bo na przykład ktoś powie, o, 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 ja mam tego fiku, kupowałem go za piętnaście dwadzieścia złotych. Tak, ale jak się wejdzie i zobaczy w szczegóły, to niestety no ten, no zlecenie kupna, czyli zainteresowanie graczy nie jest jakieś super. Wejdziemy tak naprawdę w sprzedaż, no to widzimy, że poszło sobie na pięćdziesiąt sześć złotych, no i już troszeczkę spadło. Czy jest to dobra wieść i dobra wiadomość dla nas? No jest to ciekawa wiadomość, bo jest czternaście wystawionych. Zobaczymy, czy w perspektywie następnych tak naprawdę godzin ktoś przyjdzie i dostawi tego, czy nie dostawi, czy cena spadnie. No wydaje mi się, że wiecie, fajnie to wygląda, że sto piętnaście złotych, fajnie by to, fajne by to procenty zrobiło, jak byłoby to rzeczywiście warte sto piętnaście złotych, ale niestety z drugiej strony mamy buy order na trzydzieści sześć złotych, co oznacza, że raczej no tej płynności nie ma tutaj zbyt, y, dużej, co nie? Pomijając to wszystko, jakie jest prawdopodobieństwo, że Liquid Holo nagle zrobi, wiecie, dwieście procent i pójdzie sobie na trzysta albo na trzysta pięćdziesiąt złotych, coś tego typu. No wydaje mi się, że mogłoby być to ciężkie, co nie? Buy ordery, no, no nie są aż takie duże jak podczas promocji. Okej, dobra, przepraszam, znalazłem, znalazłem. Są, są ogromne, tak szczerze, na przedział osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt złotych, ciekawe jak się utrzyma. Ale dobra, dodali nowe charmy, tak, drodzy widzowie, dodali nowe charmy, swoje chyba z tego co rozumiem i community. Powiem tak, widzieliście tego ghosta? Ten ghost jest po prostu petarda. Na Discordzie nie dość, że macie konkursik, to jeszcze macie informację, że jeden z new playerów go jakby nigdy nic dropnął. Szczerze, wydaje mi się, że to będzie jeden z droższych w zasadzie charmów nowych, bo wygląda mega fajnie. Ogólnie mega fajnie wyglądają te nowe charmy zrobione przez community. Te przez Valve, mm, no nie są, nie są aż takie najgorsze, ale wydaje mi się, że te są po prostu mega fajne. Mega, mega, mega fajne. No i również dodali nowe naklejki. I to też jest ciekawa kwestia, ponieważ nowe naklejki, ogólnie to teraz tak wygląda. Tu macie te charmy, tu macie te charmy, tu macie te nowe naklejki. I powiem tak, według mnie te nowe naklejki, porównując je do tych starych, są po prostu mega słabe. Te stare, z tych starych mogliście tu zrobić dosłownie craft prawie ze wszystkiego, a z tych nowych tak nie do końca jest co, nie? Z tych nowych nie do końca jest co zrobić. Okej, fajnie tutaj chicken, nawiązanie do tego, ale no, no nie widz-, ja tu nie widzę, ja tu nie widzę tego potencjału. Ja tu po prostu nie widzę tego potencjału. Jakby te naklejki troszeczkę się zmieniły w perspektywie czasu. Ktoś może w sumie dać znać w komentarzu, jak to ocenia. Tu też, no, okej, to jest jeszcze nie najgorsze, ale jest jak jest. I z ciekawszych rzeczy na zakończenie możemy dopowiedzieć, że dzięki Towerowi dowiedzieliśmy się, że aktualna aktualizacja polepszyła troszeczkę F P S-y, nie jakoś super, ale troszeczkę, że Valve coś tutaj knuje ze Spectatem. W sensie teraz dwa dni robocze musicie czekać, zanim przejdziecie i będziecie mogli kogoś spektatować. Nie wiem czemu, po co, komu to, ale jest jak jest. No i również dzięki Ozniemu, że w zasadzie Valve kombinuje ze scope'em. W sensie da się to włączyć i wyłączyć w ustawieniach.
Nie wygląda według mnie to jakoś super. Osobiście wolę grubszą linię, nie wiem jak wy wolicie. Pomijając to, że A W P średnio działa w sumie. Ale no, dajcie znać w komentarzu, jak wy to wszystko oceniacie. Według mnie ciekawie się zapowiada. Fajnie, że coś dodali, fajnie, że jakiś grubszy content. Czy według was rzeczywiście mam rację z tymi mapami, że za często je rotują, jak już jest jakaś fajna, no to trochę lipa jej nie ma. No jak jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam na C S Wild, gdzie macie nic innego jak w zasadzie no, nowy markecik. Fajnie, zapraszam, mega, mega spoko się zapowiada. Ciekawe jak to wyjdzie pod względem płynności. No i na kanał, gdzie możecie wesprzeć ten kanał, no na kanał, gdzie możecie wesprzeć ten kanał, macie pełno dodatkowych materiałów dla rank wspierających. No i konkursik również zapraszam, adnotacja w prawym górnym rogu też będzie. Trzymajcie się widzowie, a no i na Discordziku w sumie jakby ktoś pytał, to też są dwa konkursy, tutaj jeden, tu jeden promocyjny, a chociaż w sumie ten się zakończył. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.